Macie taki wielki ból dupy o te Gucci? Piszecie mi o zdechnij,
Stary. Stakson to generalnie dobre szoty robi. Także like i sub.
zdechnij, masz rękawiczki za dwa koła, które nie są warte tej ceny. Oczywiście, że nie są warte tej ceny, ale myślisz, że po co ja to kupiłem? Właśnie, żeby takie Polaczki jak wy miały ból dupy. No Jezu Chryste. Ja nie spodziewałem się, że ból dupy będzie aż tak ogromny, że będziecie życzyć komuś kurwa śmierci. No to już aż, aż przegięcie jest. Aż jestem przerażony. Przerażony. Masakra. Macie teraz outfit za pięćdziesiąt złotych. Hashtag bieda, ale poczekajcie. Kurde, no jest za grubo, jest za grubo. Widzicie te skarpetki? Te skarpetki kosztowały aż pięć złotych. Za grubo, tak nie może być, tak? Tak, kurde, nie może być. To jest za duży flex. Poczekajcie chwilę. Okej, wracam do was po przerwie. Patrzcie na nowy styl. Ja, styl Janusz. Janusz style. Jest idealnie. Teraz nikt nie będzie mi zazdrościć, że mam za drogie ubrania, ale czekajcie. O, o, teraz jeszcze tańsze to ubranie jest, także teraz mogę iść na ulicę, teraz mogę pochwalić się i powiedzieć, w końcu wyglądasz jak człowiek, w końcu nikt ci nie zazdrości, nikt ci nie zazdrości tego, co osiągnąłeś, bo jesteś biedny. God damn. Słuchajcie, mam pytanko, bo kupiłem sobie tutaj okularki z Diora, nie? I kosztowały dwa i pół tysiąca złotych. I właśnie nie wiem, czy nie są za tanie, bo chciałem kupić takie za trzy i pół tysiąca, ale niestety się sprzedały. Czy to nie są za tanie okulary, jak myślicie? Czy nie wstyd się pokazać w takich okularach? No moim zdaniem trochę wstyd, dlatego nie wiem, czy ich nie wyrzucić, po prostu nie wiem, czy ich nie wywalić. No trochę wstyd chyba, nie? Jak myślicie? Ciekawe, ile te okulary byłyby warte, gdyby nie były z Diora. Dwie stówy? Może stówę? No tak to dwa i pół koła.